Dobry wieczór Państwu, jest piątek, 11 kwietnia. Czekajcie, coś tam się wyprawia. Trochę krzyżowa chyba po osiedlu. Patrzcie tu. Nie, nie przybliżę. Kilka noc, po prostu kilka no. noc na osiedlu. Pierwszy raz widzę tutaj na osiedlu takie zjawisko obrządkowe. Patrzcie, jesteśmy świadkiem. Ja razem oświadkujemy. świadkujemy. Tak, z piątek. Nie końca posiada się tak domowo. Będziemy piec baranka. Raczej go tworzyć, lepić. Jak tak zwane tak jeszcze nie wiem w zasadzie jak mam to nazwać. Tworzyć będziemy baraninę i mazurkę będziemy piec będzie słodko będzie radośnie będzie po naszym W ogóle wchodzę do domu, a na stole czeka kolacja, ale taka, bym powiedziała, wytrawna, czyli w moim guście, bo zazwyczaj ja jem wszystko słodkie, jak mówię, moja mama em, jem wytrawne z rozsądku, ale to, co się dzieje tutaj na stole, powiem Wam, całkiem apetycznie to wygląda. Taram! Jutro sobie pooglądamy, w sensie pojemy. Dzień dobry Państwu, jest... Co jest? Jest dobrze. Ale jeżeli chodzi o dzień tygodnia, to jest sobota. Sobota 12 kwietnia. Tutaj za mną są rzeczy z szuflady z wypiekami. W sensie nie z wypiekami, tylko z produktami na wypieki, bo uznałam, że muszę zrobić po prostu porządki, bo nie wiem co mam, a czego nie mam. Więc taki remament robię sobie tutaj wielka, przed Wielkanocno wiosenny porządki ogólnie. Zjadłam osiankę, ale swoją ulubioną jednak. Jednak powracam do mojej ulubionej owsianki, nie ma się co męczyć. A moja ulubiona owsianka to jest ta osianka. Uwielbiam ją po prostu jest przepyszna. Prze Chciałam właśnie powiedzieć ale co postanowiłam zrobić z tamtą dużą owsianką. Pokażę Wam jeszcze raz, jak ona wygląda i jak wygląda jej siostra bieźniaczka. Owsianka, którą napoczęłam którą jadłam i którą chciałam zjeść do końca żywota swojego albo jej, to była ta owsianka. Półtora kilogramowa owsianka. I tutaj jeszcze jest sporo gramów. Pokażę Wam też drugą owsiankę. Taką samą. Tylko ta jest jeszcze nie napoczęta, a ta ma smak e, gopher and white chalk. Nie wierzę, że tak smakuje, bo ta nie smakowała jak donut. Chodzi o to, że e, te owsianki są ogólnie rzecz biorąc całkiem dobre. Tylko dla mnie one są po prostu za słodkie. I stwierdziłam, że no nie, ma, nie ma takiej siły, żebym je gdzieś wyrzuciła czy coś. Nie, bo to jest dobry produkt i tak sobie pomyślałam, że skoro ja tego nie zjem, bo dla mnie to jest za słodkie, to jest napoczęte, to po prostu zrobię taką rzecz. Wykorzystam tą owsiankę, wykorzystam fakt, że robię porządki tutaj u siebie w szafce z mąkami i cukrem i po prostu upiekę ciasto albo ciasta i je wywiozę tutaj w Poznaniu na półwiejskiej, Jest taka lodówka społeczna i tam już raz Któregoś razu korzystałam z tej usługi pozostawiania jedzenia, którego się po prostu nie było w stanie przejeść. Więc tym samym tutaj tropem uznałam, że to jest świetny pomysł, bo tak, ja wykorzystam te produkty, a ktoś się po prostu to zje i to nie, będzie, to nie będzie takie nachalne, że ja tutaj piekę i idę do kogoś, stukam drzwi, tłuczę, tłukę się, nie? żeby wzięli ode mnie to ciasto i jeszcze ewentualnie bym tym takim swoim, swoim działaniem mogła wzbudzić jakieś, jakieś uczucia odbiorcy, jakby to powiedzieć. Mm, no strach to na pewno i niepewność też, ale chodzi mi o takie poczucie zobowiązania. Nie lubię wprowadzać ludzi w poczucie zobowiązania. A tak to upiekę, zostawię, ktoś sobie to weźmie albo i nie weźmie. Prawdopodobnie weźmie, no bo to będzie fajny wypiek. I jeszcze go tam opiszę odpowiednio, datę produkcji i jakie to są składniki, żeby... Yy, no żeby po prostu było jasność co do tego, że to nie jest jakiś szajs, Chociaż niektórzy mogą stwierdzić, że to jest szajz, bo to nie jest 100% płatki górskie owsiane, ale no ja jestem tylko człowiekiem, ja czasami lubię takie po prostu instant rzeczy, dobra to takie, takie plany, e, będziemy też otwierać paczkę z kawką i będziemy też e, będziemy też próbować tej lukrecji w proszku do jakiegoś tam śniadanka. Dzisiaj albo jutro. Zobaczymy. Więc e, takie to są teraz plany, a potem zobaczymy jak nam się życie ułoży, jak nam się ten, ten weekend ułoży. E, tak jak zapowiadałam, wczoraj ma być, ma być słodko, ma być, ma być po naszemu, ma być domowo i tak też będzie, tylko wiadomo, że po prostu trzeba będzie z tym ciastem wyruszyć w miasto i tam zostawić, więc to już będzie takie pozadomowe. Mm. Przecież z drugiej strony to trochę będzie takie domowe, bo ja piekąc ciasto i dając to ciasto, tak jakbym rozszerzała swoje ognisko domowe o inne rejony. Po prostu. Więc tak, podoba mi się ten pomysł. Tak, podoba mi się ta idea. Dobra, to ja się zabieram za porządki. Jak będę piekła, to pewnie Wam po prostu pokażę, jak to finalnie wyszło. No, tak do następnego klipku. Dobry wieczór Państwu, a w zasadzie dobre popołudnie Państwu. Witam się ja, witam się, zmywa witam się zmywarka, wita się piekarniczek, który się wychładza. I tak, porządki tutaj um, są w toku. Dominik nawet pomył, pomył okna i widzę tyle kolorów teraz, że to się nie dzieje. Wow, ale tak, co ja tutaj chciałam wam pokazać. A pokazać chciałam wam wypieki, które poczyniłam z tej mąki, czy z tej owsianki, tej napoczętej w smaku Donata. A ta druga owsianka, nie napoczęta, poszła sobie już z panią Tup-Tup-Tup do jej mieszkania. Dominik na grupie, nie powiem, jak się nazywa ta grupa, jedzenie dam, bo mam, wystawił tą owsiankę. Pani się zgłosiła, przyszła. Zresztą ta Pani już kiedyś była u nas, więc fajnie. Mamy komu dawać jedzenie, które, którego nam jest po prostu za dużo. Więc ta owsianka nie na poczęta sobie poszła. A na poczęta owsianka tutaj zmieniła swój wygląd. Możemy powiedzieć, że przyszła reinkarnacja. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda. To jest chlebuś z czekoladą gorzką. A to są ciastko bułki. I zarówno ten wypiek jaki ten wypiek został przygotowany z mąki owsianej i też z maślanki w proszku. Tak, bo maślankę w proszku też miałam w zanadrzu i nie wiedziałam, co z nią zrobić. Nie bo chyba wam pokazywałam ją. Nie wiedziałam, co z nią zrobić, ale się fajnie połączyły z jajkami, z, e, z proszkiem do pieczenia, co tam jeszcze dodałam? Mm, Sulu trochę, soli w sensie. I nie wiem, coś na oko, ale ogólnie rzecz biorąc, na surowo było spoko. Więc e, po wypieku też powinno być chyba git. Dobra, spróbujemy, żeby nie było, że da jakiś szans. W środku się wypiekło. Spróbuję bez czekolady. Bo wiadomo, że czekolada to wszystko zmienia na lepsze. Mmm. No nie wierzę. A jakie ja robię eksperymenty dla siebie, to nie się nie udają. Mmm. Mmm. Mm. To chlupiące w ogóle. No, to się cieszę, że komuś będą smakować. Znaczy, mam nadzieję, że smakują. Dobra, spadam. Pa. Na tych wypiekach napisaliśmy informacje o dacie produkcji o tym, co to w ogóle jest. W zasadzie to mogłam też napisać, że słodzone na że to jest bezglutenowe. Ale no z drugiej strony... Niewielkie prawdopodobieństwo, że gdyby ktoś to przeczytał, to by po prostu nie zerwał. Co? to wyrzucił. Albo użył jako broń. Do samoobrony. W sumie wielofunkcyjnie są te ciasty. Dobry Państwu, jest kolejny dzień, niedziela, 13 kwietnia, niedziela palmowa. Patrzcie, w zeszłym tygodniu byliśmy pod palmami, w sensie u nas pod palmami, na klipku, a teraz po prostu te palmy się rozrosły. Jest niedziela palmowa i, i każdy jest pod palą ogólnie teraz. Przychodzę tutaj, bo kawki jeszcze nie piliśmy, a wczoraj, albo przedwczoraj przyszła taka kawka, jeszcze nie wiecie, jaka to kawka. Ja już wiem, bo zamawiałam, to otwórzmy ją razem. Uwaga. Wow, dobra. To jest coś znanego, nieznanego. Znanego dla mnie, ale nieznanego w smaku, bo to jest kawka Duck, czyli moja ulubiona, z mojej ulubionej palarni. I to jest, proszę was, Profesjonalne, milk, chocolate, brown sugar i licorice. Licorice? Tak się, tak się czyta Lukrecję? Uh, li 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 licorice. Licorice. Chyba. Chyba, nie wiem. Ale powinnam to wiedzieć, bo y, ogólnie rzecz biorąc, jestem teraz w mojej Lukrecja Era i mam y, Lukrecję jeszcze z y, Kopenhagi. Sobie dojadam, mam dwa ostatnie te kółka, te spiralki, ale mam jeszcze takie faje lukrecjowe, więc nie płaczę, że mi się będzie kończyło jakoś szybko. Mam tą posypkę lukrecjową, co sobie zjemy do śniadanka. No i... No i kawcia. Dobra, tu się zabieramy szybko. Y, szybko pijemy. W sensie... Chciałabym powiedzieć, że wolno pijemy, bo dziś jest niedziela i powinno być na wolno. Na wolności. Powinno być powolnie. Ale muszę przyznać, że pogoda jest fantastyczna i już po prostu nogi mi się rwą do tego, żeby pospacerować. Dzisiaj jest taki plan, żeby wypić kawkę, zjeść śniadanie, iść na długi spacer, a potem przejdziemy piec. Dzisiaj będą, będziemy piec dwa ciasta, Mazurka i, i baranka. Więc bardzo intensywny czas, ale mam nadzieję, że bardzo satysfakcjonujący dzisiaj nas czeka. Na zdrówko! No. Dobra, to robimy kawkę i dam wam znać, jak to cudu smakuje. Czy bardziej tutaj jest wyczuwana lukrecja, czekolada czy brown sugar? Brown sugar czy dark lukrecja? Zanim spróbuję swoją kawę, zanim ją zrobię, to jeszcze jedna rzecz. Dominikowi zrobiłam teraz kawę i żeby zażyczył, czy zażyczył. Tak sobie wpadł na pomysł, a ja to podchwyciłam. Żeby odmierzyć z jego kawy, trochę kawy do tego kubeczka, naleć mleka i posypać tą posypkę lukracjową. Ja jeszcze nie próbowałam, więc, więc spróbuję teraz po prostu. Sypię. Uuu, tam się sypnęło. Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda. Widzicie? To nie jest cynamon. Bra, to spróbuję, spróbuję po prostu. Um. O Jezu, jakie to jest dziwne. Dobrze, że nie sypałam do, do kawy bezpośrednio. O, nie wierzę. Powiem, że Koszulka jest dzisiaj adekwatna. To smakuje jak sproszkowane opony. Dać mu, czy nie? Dzień dobry, panie Dominiku. Dzień dobry, panie Sylwia. Chociaż wypowiedziałeś to szeptem, to słyszałem dokładnie. Ups. Nie powiedziałeś tylko, czy to były opony na czas letni, zimowy, czy całoroczny. Widzisz, to też oceniś. boże, to jest strasznie gorzkie w ogóle. Ja spodziewałem się, że to będzie taka wiesz, lekko. Taka, będzie, będzie Tak jak w poprzedniej bajaderce, mówiłem o tym, że te kulki z lukrecją są dobre budowały taki posmak lukrecjowy i spodziewałem się, że jak dodamy do kawy posmaku lukrecjowego, to będzie fajnie. Ale to tak nie zadziałało, bo ten smak dość mocno dominuje tą kawę i po prostu jest, no, gorzki, taki... To nawet Tobie, która lubisz lukrecję, to nie smakuje. No i lubię gorzkie rzeczy. Nie, masakra. Popić kawą, to dobry pomysł, żeśmy spróbowali na mojej próbie, Ja. Dobra, to tak, Dominika, kubki smakowe dostały pocieszenia w postaci kawki. Teraz czas na moje. Mm. To jest Lukracja, którą lubię. Ze słodyczą jakąś po prostu. No właśnie, no to jest obok mnie no nawet Kanapki spakuje, jest... tak? No, tak, tak, no to, tak. co? jest na roślinami, zmiękniemy. I W po porcji na Do. jednym waflu i na I to tylko jeden smak. Okay. To gdzieś sobie usiądziemy, czy będziemy stać? No, Możemy no. mm. iść. Dobry wieczór Państwu. Jest godzina 18.44, niedziela nadal. Nadal mamy niedzielę. Chociaż dla mnie ta niedziela jest bardzo długa. Bo tak, byliśmy na spacerze w lesie. A potem nagrywałam odcinki dwa. Będą też inne. Inaczej będzie to wyglądać. Ale Wy będziecie to widzieć wcześniej niż będzie ta bojaderka. Więc zobaczycie. No, i jaram się strasznie tym oto stworem. On też jara. Chociaż. Tak trudno mu było wsadzić tą fajkę, powiem wam szczerze, więc nie wiem czy on jest takim palaczem regularnym czy okazjonalnym, może tylko na imprezach do piwa, nie, nie dam mu piwa, jest za wcześnie. No ale jest... Jaki jest on uroczy, Boże, Boże, no piękny jest, no po prostu cudo. No tylko mam ochotę mu dać imię Stefan. Ale jak dam mu imię Stefan, to on już nie będzie zjeżdżał na no. nic. Co tam do mnie? Kojarzycie y, wiersz Mickiewicza i piosenkę Kazika Baranek? Zaśpiewaj. Y, y, jak to było? Na głowie kwietny mawianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią lata motylek. Nie wiem jak z wiankiem y, i tym drugim, ale baranek wygląda tak. A motylek to sobie lata po tym, jak, jaką ilość cukru Cię ci przyjęła. O Jezus Maria. Tak. Co w tej chwili na grubym haju. Nie słuchajcie tego, co mówię. Słuchajcie, ale dzielcie przez dwa. Dominik jest taki mądry. <gry> dzielcie to przez... O, to dzielcie przez trzy. A Ty jak tam, do mnie się czujesz? Mm, ja dojadam ten cukier, co Ty nie zjadałeś. To, to akurat mazurek. Jezu, że ten mazurek to jest po prostu też obłęd. Mazurek jest tak słodki, że jakby cukier go zjadł, to by się zasłodził. Mhm. Ale jeszcze jedno muszę, muszę rzec, że. Czekajcie, postawię was, bo ja nie mam siły. Nie, ja nie mam siły stać. Dobra. W zasadzie to ja. Y... Przewidywałam tą słodycz, bo mówiłam w piątek. Że weekend będzie słodki. No i jest słodki. Chyba za bardzo. Dobra, muszę się jakoś, nie wiem, odsucić z tego haju, bo jest. Yy, jest tak sobie, mózg mi tak średnio funkcjonuje. No, ale no, takie uroki, takie uroki, po prostu pieczenie dwóch ciast na raz. No. Dobra, to będziemy się widzieć dzisiaj, ewentualnie jutro. Jak dzisiaj już stwierdzę, że już nie mam na nic siły, nie? A stwierdzam już teraz, więc pewnie... Hmm, pewnie w tym stanie jeszcze sobie trochę potrwam. Więc do jutra. Dzień dobry Państwu, jest kolejny dzień. Jesteśmy w lesie, ale w parku. I nie idę na spacer, tylko do pracy też w zasadzie jestem na spacerze, więc łączę przyjemne z pożytecznym w ogóle. Są takie piękne okoliczności przyrody. Słonko świeci. Jest chwilę po ósmej. Idę na dziewiątą. I tak. W zasadzie to przychodzę tak spacerowym krokiem, żeby zakończyć e, tą bajerzerkę. E, Miałam jeszcze powrócić do, do tego stosika, który widzieliśmy na samym początku eee, odcinka, do tego stosika wieczornego, wytrawnego. Ale muszę przyznać, że ostatnie tygodnie są takie intensywne i ten weekend też był bardzo intensywny, że nawet nie miałam czasu do nich usiąść. Jest po prostu po prostu sobie... Przycupniemy do, do, do tych książek, do tego stosiku e, po świętach. Będzie więcej czasu na takie refleksje poświąteczne. To jest towar, który się nie przeterminowuje, więc spokojnie, wszystko będzie świeże. No I chcę teraz też Wam życzyć wesołych świąt. E, od Dominika również, bo ten filmik będzie wchodził w piątek. A w niedzielę i w poniedziałek są święta, więc już się nie będziemy widzieć w bojaderce. Więc ym, wszystkiego dobrego. Zdrówka, przede wszystkim, i ciepełka takiego na sercu, i na duszy, i takiego w rodzinnym gronie, i, i przy cieście, przy kawce, przy, smaczne, przy smacznościach. Nie tylko do brzuszka, ale też tak do, do, do głowy i do, do serca przede wszystkim w zasadzie. No, to ja się żegnam i idę dalej. Miłego. Idę do następnej bajeczki.